W tym odcinku przeprowadzimy kilka testów z udziałem R C Bandito.
Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head, head.
Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, w którym przeprowadzimy kilka testów na R C Bandito, czyli na tym zdalnie sterowanym samochodziku, który został ostatnio dodany do G T A Online. Przede wszystkim zobaczymy, czy są jakieś różnice prędkościowe między modelami, czyli między modelem vanu a modelem wyścigowym. I też zobaczymy, czy są jakieś różnice prędkościowe między stokowym R C Bandito, czyli tym standardowym, a customowym, czyli tym już przerobionym. To zacznijmy może od testu, gdzie porównamy modele. Mamy tutaj model typowo wyścigowy i model vana, no i zobaczymy, czy są tutaj jakieś różnice prędkościowe.
Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running,
Jak widać, nie ma tutaj kompletnie żadnych różnic, także możemy śmiało wybierać model, jaki tylko chcemy, bez obaw, że któryś z nich jest gorszy. No ale zobaczmy teraz, czy są jakieś różnice między R C Bandito standardowym a customowym.
running, low, keep running. I'm running, low, keep running, like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Running low, keep running. I'm running low, keep running, like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Run, run, run.
Mimo wielu kosztownych modyfikacji customowy R C Bandito osiągowo nie wyróżnia się od podstawowej wersji, ale za to wersja customowa ma zainstalowany najlepszy skok i zobaczmy, czy jego użycie coś nam da.
Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth, maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Tutaj już dało się zaobserwować jakieś różnice, niewielkie, ale jednak istniejące, także używanie skoku na wyścigach R C Bandito, no coś nam tam daje. No to podsumujmy sobie wszystkie informacje o R C Bandito, pewnie się zastanawiacie, czy warto go kupić. Jeżeli chcecie być lepsi na wyścigach, no to kupienie tego zdalnie sterowanego samochodu na własność niewiele wam da. No coś tam daje, jeżeli weźmiemy pod uwagę ten skok. No ale jak widzicie, te różnice nie są jakieś ogromne, więc to czy warto, no to to już zostawiam do waszej oceny.
Co innego, gdybyśmy na wyścigach mogli używać na przykład miny, no to wtedy zakupienie swojego bandito z taką modyfikacją może miałoby jakiś większy sens. No ale póki co takie możliwości nie mamy. W mojej opinii bandito warto kupić tylko wtedy, kiedy chcemy nim sobie pojeździć po sesji swobodnej i tylko wtedy, kiedy uważamy, że ten skok sporo nam da na wyścigu, pod warunkiem, jeśli często je gramy. A w tym odcinku to już właściwie tyle. No i standardowo, jeżeli wam się ten odcinek podobał, no to zachęcam was do postawienia łapeczki w górę pod tym filmem. Jeżeli ktoś z was jest też nowy na tym kanale, a na pewno takie osoby też oglądają ten materiał, no to też was zachęcam do zostawienia subika tam na dole. Jeżeli lubicie G T A Online, no to na pewno nie pożałujecie. A my widzimy się w kolejnym materiale, widzimy się też na live'ach, także do zobaczenia wszystkim, cześć!